I drugi taki temacik, bardzo ważny. Nasze apostołowanie. Żeby odkryć, że mam pomagać komuś, muszę sam poczuć, że ktoś mi pomógł. Żeby chciało mi się dalej iść, głosić Słowo Boże. Nie, to jest tak górnolotnie mówione. Wszystkim, którzy nie są katechetami albo księżmi, to się kojarzy tak, że mam wejść w rolę księdza albo w rolę katechety, w rolę jakiejś siostry zakonnej. No właśnie o to chodzi, że nie o to chodzi. To nie o to chodzi. My tak bardzo przywiązaliśmy się do tego, że no właśnie nie o to chodzi. My jesteśmy przywiązani do takiego schematu, że jak coś robić dla Jezusa, no to pewnie musi to być jakaś modlitwa. Jak mam być apostołem Jezusa, to pewnie mam klęczeć, mam zostać księdzem, mam, nie wiem, pójść na 5 mszy, odmówić jakąś porządną pokutę. No to nie o to chodzi. Apostołowanie, czyli pokazywanie, że się wierzy w Jezusa. W jaki najprostszy sposób można to zrobić? No w taki, w jakim żyjesz. Teraz się rozglądamy, w czym i czym żyjemy i spróbuj zrobić to dziś wieczorem, jutro w sposób dobry. Spróbuj tego nie odwalać. Spróbuj zrobić tak, żeby komuś to pomogło, żeby to było po prostu zrobione dobrze. Nie szukajmy dalekich form pomagania w jakiejś innej dziedzinie, tylko zróbmy to, co robimy, ale po prostu dobrze. Uznajmy, że to jest to, do czego Bóg mnie wzywa. Pamiętam, kiedyś miałem takiego kolegę, nie no, nadal jest moim przyjacielem, bardzo chciał wyjechać na misję. Planował sobie to z roku na rok, normalnie. Cały czas odkładał to, że jest tutaj bardzo dobrym psychologiem, psychoterapeutą. Nie, nie, trzeba jechać na misję. Pojadę, będę misjonarzem, będę robił to i to z moją żoną. Będziemy głosić dalekie misje. Wow. I sobie wszystko szczegółowo zaplanował. A tymczasem no, stawał się coraz lepszym psychoterapeutą. Ale myślał o misjach. Myślał o tym, co będzie robił, jak będzie już jakimś takim dużym, znanym misjonarzem. W końcu zrozumiał, że to, co robi, jest jego apostołowaniem, czyli jest jego właśnie misją. Że to mamy robić, co robimy. To, co najbardziej czujesz, to, co najbardziej potrafisz, to, co ci wychodzi, to, czym się cieszysz. Bóg nie jest takim sadystą, że lubisz to, lubisz tamto. Nie. Pojedziesz na misję, będziesz mówił moje słowo. No straszna sprawa. Wyobraźcie sobie kogoś, kto wam mówi o Jezusie dlatego, że kazał, że Bóg mu kazał i Bóg go oderwał od jakiejś dobrej, ulubionej, fajnej czynności, którą pomagał innym ludziom i kazał mu Bóg jechać na misję, opiekować się jakimiś tam ludźmi, którzy w ogóle nie słyszeli o Jezusie. Nie? Jest takie przysłowie, nie? Z niewolnika nie ma robotnika. Jeszcze jaką formą możemy apostołować? Możemy apostołować formą tego, że będziemy się starać coś więcej robić. Staranie. Obecnie jakaś taka trudna dziedzina.
Ludzie mało się starają. Teraz uważamy, że wiele rzeczy za nas załatwią różnego rodzaju fitness kluby, jakieś programy żywieniowe, programy ćwiczenia, programy wychodzenia ze stresu, z depresji, z mnóstwa rzeczy, że to wszystko załatwi za nas jakiś program, jakieś leki, jakieś w ogóle środki, sposoby i w ogóle. Musimy pracować nad pewnymi rzeczami. Kiedy się zmagamy, rośnie siła naszego wnętrza. Tak jak na siłowni, kiedy zaczynam ćwiczyć pompki. Pamiętam, zaczynałem robić... Ile ja tych pompek zaczynałem kiedyś robić? Nie wiem. Z 6 lat temu zrobiłem 20 pompek i po prostu padłem ze zmęczenia. Codziennie... No nie, codziennie jedną nie. Co tydzień dorzucałem sobie dwie pompki. Udawało mi się zrobić coraz więcej. Kiedy doszedłem do 80, stwierdziłem, że więcej się już nie da. Możemy ćwiczyć ciało, możemy ćwiczyć duszę. Kiedy ćwiczymy duszę, kiedy coś poprawiamy w swoim życiu, w swoim życiorysie takim duchowym, inni to widzą i też chce im się coś zmieniać. Czasami chodzi o to właśnie, żeby być świadkami starania się pokonania swojego problemu, a nie tylko świadkami zwycięstwa, że ja już coś pokonałem, jestem bezgrzeszny, nie mam z tym i z tym problemu, jestem święty, a ty nie jesteś jeszcze święty, a ja już tak, patrz, ach, a ja tak. <laughs> Nie. Chciałem powiedzieć, że często, nie. Najbardziej ludziom jest potrzebne to, że my staramy się z tego wyjść, że znajdujemy siłę i że ciągle powstajemy i próbujemy i że to próbowanie nam wychodzi. Że się staramy, że wychodzimy, że próbujemy, że jak upadamy, to cały czas wstajemy. Przypominam, że w chrześcijaństwie zwycięzcą jest nie ten, kto nie upadł albo wstał i stoi, tylko zwycięzcą jest ten, kto podnosi się z upadku, kto powstaje. Ten już jest zwycięzcą. Czyli apostołowanie to jest próba robienia czegoś. Kłamałem? Postaram się nie. Powiedziałem koleżance parę słów niemiłych. Powiem jej coś miłego. Od drobniutkich rzeczy. To będzie dobry początek. Jak będziecie odczuwali jakieś powołanie, napiszcie, zadzwońcie do Agacińskiego, poradzę wam co dalej. Na razie wszyscy jesteśmy na tym etapie. Zrób to, co potrafisz, to w czym żyjesz, najlepiej i pokaż innym, że starasz się pokonywać swoje słabości, zaczynając od tych codziennych, najbardziej doskwierających. I na tych na razie się skupmy. Czyli tak, Jezus chce, żebym mógł i w sercu, i w swoim życiu powiedzieć, że szukam mojego spotkania z Jezusem i drugie, że szukam mojej formy, mojego sposobu Apostołowania, czyli mojego sposobu służenia innym i mojego sposobu świadczenia o Jezusie. Skąd znaleźć siłę? No, Ewangelia, ostatnio odkryłem, ma taką nazwę: Duża porcja nadziei.
Niech Twój święty duch dziś ogarnia mnie.